Witam serdecznie. Czas na płytki i czas na systemy poziomowania płytek względem siebie. Mamy tu jeden system, drugi i trzeci. Kupiłem trzy systemy, dlatego że chciałem sobie je przetestować. Opinie mają różne, niektórzy się chwalą, oczywiście są też negatywne, ja to przy wszystkich. I chcę zobaczyć, czy faktycznie są jakieś widoczne różnice między firmami czy rodzajami tych systemów. Ja sobie osobno to kupiłem takie yy, to ściągania, to ściągania. Nie te, co są dostępne na przykład plastikowe z tymi dwoma kompletami, tylko sobie kupiłem taki metalowy. Bodajże coś koło trzydziestu złotych. Yy, jakiej to firmy? Coś takiego. I mamy tu dwa plus ten jeden system. To jest system taki skręcany z takim metalowym pręcikiem. Nie pamiętam, ile on tam ma dokładnie grubości, ale coś na pewno około milimetra, półtora ma. Może z półtora. Drugi system. Hmm, co, tu jest jakaś nazwa? Nie, tu nie ma nazwy. Przyszło tylko tak. Drugi system to jest dokładnie z tej samej firmy, w której mam te szczypce. To jest coś takiego. Dosyć popularny. Widziałem. Yy, chyba on ma największą sprzedaż. I tu jest yy, opis taki, że mamy tu minimum półtora milimetra yy, przerwę między płytkami i grubość maksymalna czternaście milimetrów, a minimalna jest. No i tutaj pokazane, jak to się układa. Fajnie, że tu jest na opakowaniu również napisane, przy jakich płytkach, yy, jeżeli dobrze rozumiem. Chyba tu chodzi o to, że przy, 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 przy. Ilość klinów na jeden metr kwadratowy w zależności od rozmiaru płytek. I tu fajnie, że jest to narysowane i wiadomo, napisane i wiadomo, ile czego trzeba. Tu mamy w opakowaniu trzysta klipsów i sto klinów. Tu mamy Mam nadzieję, że widać, bo mi się wytarza. Tu mamy system firmy SimplexFix, jak dobrze to czytam. Tu również mamy oznaczone, ile potrzebujemy klipsów na ile metrów. Mam nadzieję, że coś będzie widać dobrze. Może się obrócę trochę do światła. Tu mamy również, tak, ile tu mamy? Tu mamy dwieście klipsów plus sto klinów. I tu mamy maksymalną wysokość płytki niby, niby mam nadzieję, że złapię ostrość, piętnaście milimetrów. Tylko tyle, że w tym systemie z tej firmy mamy do wyboru szerokość fug. Standardowo mamy jeden milimetr, półtora, dwa lub trzy w tej samej cenie. Więc jeżeli ktoś nie chce używać krzyżyków, więc ten system jest dla niego. Ten system taki startowy z klinami, one chyba się już, nie pamiętam ile się różnią cenowo. Ten jest na pewno trochę droższy. Ale to, to kupując później same te klipsy, wychodzi coś podobnie. Dużo różnicy nie ma. A tu mamy do wyboru yy, właśnie grubości fug, jeśli nie chcemy używać klinów. I co jeszcze? Przy tym systemie, mam nadzieję, że to będzie widać, mamy milimetr, milimetr i mamy wysoki na, powiedzmy, szerokość tego jest milimetrowa. Gdzie ja mam metrówkę, metrówkę, miarkę i powiedzmy tak, milimetr jest przez piętnaście milimetrów. A w tym systemie, a jeszcze jedno, ale to za chwilę. Nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że tak. Tu jest opisane, że półtora milimetra. Tylko nie wiem, czy to będzie widać, ale to idzie ze skosa. To nie jest równe na odcinku, gdzie idzie płytka. Od dołu jest chude i coraz grubsze idzie do góry. Więc może z tym różnie bywać w zależności od grubości chyba płytki. Co jeszcze mogę dodać na temat tych dwóch? No bo tutaj za bardzo nie ma co omawiać. Te coś są bardzo to wysoki płytek. Zaraz to zmierzę, ile to ma dokładnie. Tak, tu maksymalnie piętnaście.
Bym powiedział, że nawet siedemnaście milimetrów jest między spodem a między spodem a tym zadziorem jest siedemnaście milimetrów około. Czyli też naprawdę szerokie płytki można wsadzić. Tylko nie wiem, czy to wytrzyma na takich szerokich. Co tu mogę jeszcze dodać na temat tych klipsów? Te klipsy są prawie płaskie, lekko są wyprofilowane w taki trójkącik, żeby łatwiej nam było wsadzać pod płytkę. Te znowu są w ten sposób zaokrąglone, tylko że my nie wsadzamy tą stronę, tą stronę pod płytkę, tak o, tylko wsadzamy tak pod płytkę. Czyli pod płytkę wędruje ta strona. Czyli płytka musi być uniesiona do góry na kleju, żeby można było to wsadzić. Więc i na pewno płytka na tym się oprze, będzie wyżej, wyżej niż na tamtym klipsie. Minimalne, minimalne, minimalne wysokości płytek to bym musiał teraz zmierzyć, tylko nie wiem, czy mi się uda trzymając kamerę. Będę się starał tutaj na podłodze użyć wszystkich trzech systemów. Nie wiem, jak mi wyjdzie z tym. Będę musiał używać krzyżyków, bo te są milimetrowe, te są półtora, te chyba też są półtora milimetra te trójkąciki. Zobaczymy, na którym się będzie mi najlepiej pracować. Mm. Chwileczkę. To się dosyć ciężko wkłada. Myślę, że tu jest coś koło pięciu do sześciu milimetrów. Raczej pięciu. Nie zmierzę tego trzymając jedną ręką kamery. Ale to tam już w opisach yy, aukcji jest już na pewno opisane. Tutaj jest yy, podobnie, te kliny są naprawdę duże. Nawet nie wiem, czy są takie chude płytki, żeby tutaj weszły. Chyba te szklane tylko. I tu jest podobnie. To się naprawdę... Yy, przepraszam, się trzęsie, ale trzymam kamerę w ręku.
A ten, ten system chyba jest to najmniejszy płytek, najchudszych. Bo tu to jest chyba maksymalnie, maksymalny, co trzyma gwint. I może uda się tutaj zmierzyć. Coś koło czterech do trzech milimetrów. Płytka. I tak. Ten system moim zdaniem i tak warto mieć do poziomowania płytek, nawet jeżeli używamy któryś z tych lub jeszcze z innych firm, ale takiego typu, co się zrywa te klipsy. Dlatego, że przy ściąganiu, na przykład takim ustrojstwem, może się zdarzyć, że ten nam klips pęknie, a obawiamy się, że na przykład płytka nam siądzie lub nie to ciągło jej, bo za mocno ją spięliśmy, możemy bez ściągania płytki yy, no, włącz się, wsadzić to, jak już jest płytka położona, przekręcić i to ciągnąć sobie właśnie w ten sposób, obkręcając tą śrubkę. I dlatego moim zdaniem, jeżeli nawet się używa tych systemów, warto może mieć taką paczuszkę w zapasie. Słyszałem, że te się lubią pourywać, jak klej za mocno zwiąże, czy się zaklei. Zobaczymy, jak to będzie. Z tych systemów, patrząc tak na pierwszy rzut, najbardziej przemawia za mną ten. Mi się wydaje, że był, będzie najlepszy i najprostszy w obsłudze. Zobaczymy. Czas pokaże. Nie będę w to wnikał. Jeszcze do porównania takie yy, tam kliny. W tym systemie klin wygląda ładne, ma ząb, zębki. Jest ostro zakończony. Elegancko chodzi w środek, nie ma żadnego problemu. A tu mamy ten drugi taki podwójny. Wygląda to w ten sposób. Taki widelczyk. I ten jest niższy klin od tego. I tym już tak perfekcyjnie nie wchodzi. No, żeby obydwa połączyć. Może to nie jest jakiś problem. No ale po prostu on tu wchodzi, powiedzmy tak z letki, może nie na ciasno, ale z takim z leciutkim oporem. Nie wpada, że le-, chodzi to luźno, tylko klinuje się letko tutaj w środku.
Więc y, jaki system wybierzecie lub co będziecie używać lub co używacie, tak naprawdę zależy od Was. Zawsze możecie sobie zrobić tak jak ja i sobie kupić dwa albo i trzy. Jeżeli macie dużą ilość płytek do ułożenia. Ja tutaj mam jedno pomieszczenie, tam mam drugie i będę jeszcze w domu miał dwie łazienki i na pewno jakiś salon, kuchnię czy coś w tym stylu do ułożenia, więc trochę tego będę miał. Dlatego sobie pozwoliłem i kupiłem wszystkie trzy do przetestowania. To ja dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Przepraszam za jakość tego nagrania i, i że trochę majtam tą kamerą. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.